Panowie, to wasz pojazd? No, a tamten. No, mi się wydaje, że wasz. No, mi się wydaje, że mam na bodykamie, że nim jechałeś. No, to będzie mandacik, proszę pana. No, jak to jest zaparkowane? A, no dobra. To rozumiem w takim razie.
Co, gliniarz?
Tylko da pan dowód. No na co, że nie ma tutaj paliwa. Mhm.
Pokaż mu legitymację, Sangu.
Dobra.
Niech spada.
Jasne, bardzo. Oto moja legitymacja. Duel, Vintage. Stopień szósty. No, niby nie jestem drodze, ale parking jest tuż obok. Nie, dziękuję.